Cześć, siemanko, z tej strony Jednoczeni i witamy Was w drugim odcinku z serii Minecraft Survival. W tym odcinku postaramy budować się bazę. No i ogólnie poza odcinkiem ogrodziłem tą farmę i powiększyła się nasza farma kuraków. I to zdecydowanie się powiększyła. A więc tutaj będzie wejście do bazy. Już tak. Trzeba by jakoś zbudować bazę. Myślę, że trochę niżej musiała być. O, gdzieś na poziomie stone'a. Jeszcze trochę niżej. Może tak jeszcze kilka bloków. O, i tutaj gdzieś będzie można już zacząć budować bazę. Schody są gotowe. I teraz zrobimy jakiś tunel. No i w nim będzie baza. Że tutaj będzie podłoga. O. Tutaj będzie wejście, więc drzwi. O. I przydałoby się też półpłytki, żeby nie trzeba było otwierać ciągle drzwi. 4 półpłytki będą idealne. O. Z jednej strony i z drugiej. Teraz wykopię jakąś dziurę, żeby zbudować bazę. A więc tak wygląda ukończona podłoga. No nie, jeszcze brakuje. O! I podłoga. Teraz zrobimy ściany. I potem myślę, że tu będzie jakiś korytarz do kilku pokoi. No i albo z przodu, albo tutaj, no nie wiem, gdzieś tutaj. I ogólnie to wejście też chciałabym tutaj obudować całe drewnem, żeby było ładnie. No i ogólnie tutaj też zrobiłem ścieżkę. A więc zabieramy się do pracy.
A więc ogólnie tak na razie to wygląda. Ten pokój już jest nawet fajnie, tylko teraz trzeba by tutaj uzupełnić to drewnem. By to ładnie wyglądało to wejście. O. Będzie ładnie. Tak. O. Jeszcze trochę drewna mam. Bardzo dużo zużyte, ale... O. I myślę, że takie ładne jest zejście. Potem zrobiłem też takie, o, schodki. Żeby tutaj to zrobić wejście ładnie. Ale nie tak, nie tak, tylko... O nie. Nie uda się to tak łatwo. Oj, jakie uporczywe schody. Tak muszą być, nie? O jedno dalej. O. Tak. I tak. Teraz to fajnie. Chociaż nie, bo nie da się tu wejść. O Boże. Trzeba by to zrobić tak. I... Nie wiem. Może tak? Nie, bo tu się nie da zejść. Jakby to zrobić? Padłem na pomysł, żeby zrobić to tak. O! I od środka tak. Myślę, że to fajnie wygląda. Jak macie jakieś inne propozycje, jakby to zrobić, to koniecznie napiszcie w komentarzu. A ja teraz dokończę budowę. No i trzeba by tu zrobić jakiś crafting. O, mam już jeden. Crafting, jakieś piecyki. Tam na górze mamy, ale to przyniosę je z góry. O. I jakiś magazyn, bo mamy już zdecydowanie za dużo itemów jak na jedną skrzynkę. Więc biorę te piece i skrzynię. Ojej, tej nie zbiorę, bo w niej jest za dużo itemów. A teraz zrobię nam tu skrzynię. Będzie 4 skrzynie. Myślę, że na razie wystarczy. I może jeszcze opiszemy je jakoś. O, są tabliczki.
O. To będzie moja skrzynia. Schowamy się do tej drugiej tabliczkę. No i myślę, że baza, no, jest już całkiem, całkiem skończona. W każdym razie pierwszy etap, czyli zrobienie wejścia jej głównego pokoju. No a w kolejnych odcinkach będziemy dalej ją rozbudowywać. Jeszcze coś na pewno w tym zbudujemy. W tym odcinku. Tylko gdzie by zrobić tunel? Myślę, że tutaj. Tu będą jakieś inne pomieszczenia. O. A więc tunel wykopany. Teraz zapełnimy go drewnem. O. I ściany. Myślę też, żeby zrobić z tego tunelu dojście do farmy kuraków, żeby nie trzeba było wychodzić, tak? Też nie wiem, na razie może zostawmy. Potem w ogóle potem będzie można ją przenieść do bazy, tą farmę. Czy nie wiem, napiszcie, żeby zostawić ją tu, czy przenieść do bazy. I o, korytarz już jest prawie skończony. Trzeba będzie zrobić sufit. Ale najpierw jeszcze tą ścianę. O. Idealnie. Oświetlimy. I trzeba zrobić sufit, do tego potrzebne będą... Albo wiecie co? Zrobię brzozowy sufit. Nie wiem, czy to będzie pasowało, ale myślę, że fajnie będzie wyglądać, no. Nie jest tak źle. Fajnie wygląda brzozowy sufit. Odróżnia się od reszty. No tutaj myślę, że będą różne pokoje. Na przykład tu będzie jakieś przejście, nie wiem, do jakiejś farmy, czy co. Tutaj może być jakiś większy magazyn.
Myślę, że teraz jeszcze na tym odcinku zbudujemy taki duży magazyn na wszystkie posegregowane itemy. Więc ja kopię i widzimy się po wykopaniu dziury. Więc jak zresztą widzicie, wykopana już jest ta dziura. Zaraz ją wypełnimy drewnem, ale zanim zrobimy jeszcze coś takiego. Próbuję to postawić. Chyba nie. Tak? Tak? Jakby to postawić? Nie. Chyba że zrobimy tak. Nie. Albo zrobimy inaczej. Zrobimy to. Zalepimy to. To zniszczymy. O. O. A, że ładniejszy obraz. O. Teraz tu będzie jakiś tajny pokój. No i potem coś w nim zrobimy, ale teraz zajmę się dokończeniem magazynu. Już mało drewna, ale zanim to zrobimy jeszcze tutaj pokój. Mam przecinarkę. Damy ją tu. Ognisko też możemy dać w sumie. Albo nie, ognisko damy może na dworze. No i myślę, żeby jeszcze dokończymy ten magazyn. Prześwietlimy tu. O! I teraz wystarczy zrobić ten magazyn. Jest jeszcze trochę drewna. Myślę, że powinno starczyć na dokończenie magazynu. Więc najpierw zrobię podłogę. A więc ukończyłem już pokój, został tylko sufit, a sufit zrobimy tak jak w tamtym pokoju, właściwie w tamtym korytarzu, z drewna brzozowego. Myślę, że to fajnie wygląda, bo tak wszystko jest dębowe, to jak sufity będą brzozowe, to to fajnie będzie wyglądać. Zrobię teraz skrzynię. O. Gdzieś za tą ścianą jest. Myślę, że tak. Mam jeszcze gdzieś pochodnia mi zniknęła. Nie wiem, wezmę, o ile mam jeszcze jakieś. No może. Ale mam 34, to <laughs> nie zniknęła, tylko nie zauważyłem ich. Oj, myślę, że taki magazyn może być. Jeszcze więcej tabliczek zrobię, żeby go opisać.
O. Jakieś tabliczki. No zrobię to, krosno może się przydać. Nie brzozowe, tylko... Nie, mogę tylko brzozowe. Zrobię brzozowe. 6 tabliczek. Krosno. Damy jego do tego pokoiku z różnymi przyrządami. Jakie jeszcze tutaj można przyrządy zrobić? Tego nie, to. To możemy zrobić. Coś jeszcze jest? Nie. Dobra, więc to postawimy. I opiszemy jeszcze skrzynki. To tu będzie na pewno ziemia i bruk. Tutaj możemy zrobić bloki. Drewno. Albo wiecie co? Nie. To na pewno będzie jedzenie. Jedzenie. Tutaj będą narzędzia. Tutaj może zrobimy jakieś inne. Albo tu zrobimy surowce. Surowce. A tu bloki. O. Myślę, że taki magazyn będzie dobry. Żeby wypadałoby go jakoś ozdobić. Może mam jakieś ładne bloki tu. No, damy tam też crafting. I mam jakieś... No nie. Biorę pnie, bo pniami można fajnie ozdobić, o ile siekiera mi się nie zniszczy. Tu jest ta wiedźma! Mamma mia! Wiedźma mnie zatruła. Chyba zginę. Głupia wiedźma. Uff, jeszcze żyje. A. Weszła tu! Mamma mia! Co ja mam zrobić? Mój miecz ma 4 obrażenia. Zginę od niej. Już jest tu. Głupia wiedźma, wstrętna, podła, okropna. A, siekiera! A, kilof! Głupia wiedźma. Głupia, głupia, podła, wstrętna. No nie. Jak ja mam ją zabić? Podlina wiedźmina. Jak ja mam ją zabić? O ile żelazo mi się przepaliło, to jeszcze mam jakieś szanse, bo będę mieć miecz. Ale ona chyba się leczy miksturami. Zresztą widziałem, że ona albo we mnie rzuca, albo wypije takie coś. Taką miksturę, powiedzmy. A to pewnie jest mikstura leczenia. Więc ja teraz z mieczem mam jakiekolwiek szanse. No ona teraz ją pije, tą miksturę głupią. Uff, zabita. Zabita. Dobra. Może przejdziemy do tego, co chciałem zrobić. Zrobiłem sobie przy okazji nową siekierę. Mam patyki, mam. I zbierzemy te drewno i wykończymy Wykończymy magazyn. Wykończymy magazyn. No i myślę, że to na tyle będzie w tym odcinku. Kończymy go tym drewnem. No jeszcze trochę będzie potrzebne. O. Jeszcze trochę drewna. O. I teraz myślę, że wystarczy postawić, bo myślę, że tyle drewna wystarczy. Jak nie, to jeszcze zbiorę kilka. Więc zrobić tak, tak i tak. O nie. Tak. O, jest ładnie. Myślę, że magazyn jest jak na początek wystarczający. Oczywiście napiszcie w komentarzach, co wy byście tu jeszcze zbudowali, to może w kolejnym odcinku to zbudujemy. No a to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych. Cześć!